Polo Market, nie lubię go. Dziś w Polo Markecie promocja. Budyń, nie lubię go. Nie wiem, po co to powiedziałem, ale to nic, więc zaczynajmy reklamę. Hehe lol żal, ale urwał, jestem dzieckiem Neo. Zacznijmy więc od promocji dnia. Oto Janusz Radek za jedyne siedem złotych. Jest unikalny i używany trzysta razy. Pochodzi ze Sparty. Koniec. Jaki koniec lol żal lol dobra to macie teraz w sprzedaży na stoisku po lewej babcie Jadzie. Jest stara i zużyta, ale ma moc mrocznej pały. Kosztuje bardzo wiele, bo aż nic. Zapłacimy, żebyście ją wzięli. Jedziemy dalej. W dziale chemia i środki dezynfekujące znajdziemy panią po spotkaniu z kwasem. Kurwa nie jestem dobry z chemii. No tak czy inaczej ma wary na czole i jest zjebana. Kosztuje jedyne pięćdziesiąt groszy. Na samym końcu działu można dostać ładnego pana, co nie odwiedzał fryzjera i wygląda, jakby pożarł dywan. Przy jego włosach łonowych nawet kosiarka się zaplątuje. Koszt pięć złotych i trzy grosze. Jeśli macie mocne nerwy, polecamy nowy dodatek do G T A w rolach głównych Kaczapacha, Giertyś i wujek Lepper. Zabawa na sto dwa, kupujcie za sto trzy złotych. Pies. pięć złotych. Dziś w ofercie również uroczy nakręcany korbą gej śpiewający przeboje disco polo. Koszt sześćdziesiąt siedem złotych. Gratis zestaw do zabawy w sadomaso ciuciu babkę. Po lewej od geja mamy babę z kocykiem. Opatula cię nim, gdy nie jest ci zimno. Całkowicie bezużyteczna rzecz. Ładna twarz. jeden złoty. Jazda, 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 mamy Hitlera, a wy nie chucha hubucha. Papa kociaczki kupujcie w Polo Markecie. Budyń, nie lubię go.